Casino Star, czyli miało być jak nigdy, a wyszło jak zawsze. Witaj na kanale BodyTailor, ja jestem Maciej i zapraszam Cię na wiadomości szyte na miarę. Zanim jednak zaczniemy, proszę Cię o zasubskrybowanie kanału, co pomoże tworzyć mi coraz lepsze treści, a jeśli chcecie dowiedzieć się o zasadach gry, to koniecznie oglądajcie ten materiał do końca. Zaczynajmy! Za nami pierwsza konferencja Casino Star, projektu świeżego, projektu przełomowego na polskim rynku. Zaproszeni zostali do gry influencerzy, chociaż samo zestawienie ich jest już nieco kontrowersyjne, bo mogliśmy spodziewać się konfrontacji włodarzy dwóch zwaśnionych ze sobą federacji, czyli Wojtka Goli kontra Don Kasjo lub konfrontacji Fagaty z resztą świata, bo ją akurat cisną wszyscy. Konferencja miała trwać jedyne 45 minut, na której miały być przedstawione zasady gry, a nieco się przedłużyła. Zaczynając od prowadzących, moim zdaniem zestawienie akurat bardzo fajne i dobrze dobrane, bo są to osoby raczej lubiane i mało kontrowersyjne. Przed konferencją uczestnicy wspominali, że nie są to gale freak fightowe, na których wyjaśnia się konflikty i mają nadzieję na dosyć kulturalne widowisko, ale te nadzieje bardzo szybko rozwiał Don Kasjo,
Wiadomo, że takefun nie daje rady, bo przed kompem jest tylko mocny.
który jak zwykle pokazał swoją elokwencję i bogaty słownik.
A ciebie pierdolnąć w głowę?
Powiedziałbym wręcz, że za bardzo bogaty słownik.
Bo mam filmik, kurwa, nagrany, jak ten debil prawie pierdolnął w Bentleya, nie?
Nagle bardzo trafną tezę wypowiedział Marcin Dubiel.
Ja czuję, że to jest chyba jakiś eksperyment społeczny, naprawdę.
Dobra. <laughs>
Jakbyśmy siedzieli wszyscy w jednym wielkim wale i nikt nie wie naprawdę, co się dzieje.
Tak naprawdę do tej pory nikt tam w 100% nie wie, o co w tym całym show chodzi. Tańcula musiał wyjaśnić Kasjuszowi, że będą grać w karty.
Dzieje.
Kasjo, ale my mamy grać w karty, a nie będziemy się napierdalać.
Bo ten chyba dalej myśli, że przyszli się tutaj wyzywać albo bić. No ale nie oszukujmy się, cudów od tego gościa nie oczekujmy, bo słownik zatrzymał mu się na słowach na K i H. Generalnie projekt jest tak ekscytujący, że prowadzący prosili o zmianę tematu i porozmawianiu po prostu o grze.
No ale gadajmy o grze, gadajmy o
O jakichś swoich kolegach albo o
To tobie, to mów, mów.
grze, gadajmy o grze.
siebie.
Więc
Odnośnie kart, no to chyba jest zrozumiałe, to nie wiem, może Kasjuszowi przetłumaczycie na nowo, on ledwo zdania składa.
Możesz odebrać.
chyba nie o taką Polskę żeśmy walczyli. Ale przejdźmy wreszcie do zasad.
Właśnie, Kasjo, może tak na spokojnie o zasadach, o gry w karty, nie o nitro, tylko to, po co tu jesteśmy.
I Kasjusz przemówił.
Bo tak to nie zrozumiałem żadnych tam zasad. Możliwe przez to, że szkoły żadnej nie skończyłem.
No, wreszcie powiedział prawdę, nawet bardziej bym mu w to uwierzył niż w wolumetrię twarzy Dubiela. Pełna wdzięku i klasy konferencja trwała w najlepsze, aż tu nagle...
Dobra, Kasjusz, zamknij pizdę, serio.
Ja jestem udacznik, no.
Nie mogę cię słuchać, stary.
Ja się w sumie nie dziwię, bo ciężko się tego słuchało. Nawet podczas kłótni wulgaryzmów to po prostu trzeba umieć używać, a mistrz ciętej riposty zostaje opanowany i genialnie punktujący tego dnia nitro.
To nie Prime, tu się nie bijemy na konferencjach.
I zbliżamy się mniej więcej do połowy konferencji, no i oczywiście dalej nie wiemy, na czym będzie polegała gra. Za to widzimy Marcina Dubiela, który jakby w ogóle nie ogarniał, gdzie jest i po co, ale przynajmniej ma dobrą zabawę.
Nie wiem, czy wy już ogarniacie jakiekolwiek zasady tej gry, ale są też plusy całej konferencji.
Na czacie ktoś napisał, Stifler to chyba najbardziej normalna osoba tam.
Stifler chyba pierwszy raz w życiu wyszedł jako osoba najbardziej inteligentna w grupie. Drugi plus tej konferencji jest taki, że każda kolejna upływająca minuta działała na korzyść Fagaty, aż do teraz.
To ja się wypowiem za Fagatę. Zauważyliście, że jak Mlekołak sobie nie radzi w jakiejś konwersacji, to atakuje kogoś słabszego, nie? Czyli teraz Fagatę musiał wrzucić jakiś żarcik.
Ta dyskusja nie poszła w tą stronę, w jaką myślałem, że pójdzie i stosunkowo dziewczynie odpuścili. Za to Fagata chciała być miła i chyba rozładować trochę atmosferę.
Nitro, nie musisz się obawiać, jakbyśmy się bili, myślę, że ani razu byś mnie nie dotknął. <laughs> Raczej tutaj z mojej strony.
Ale przecież nie mogło być inaczej, jak dalsze kłótnie i wyzwiska i naprawdę nie chce mi się tego wszystkiego znowu pokazywać. No i czekamy cały czas na zasady tego całego show. Później zabłysnąć chciał jeszcze dubiel, ale chyba nie wyszło.
Często sam się zastanawiam, czy on jest inteligentny, ale udaje, czy... No.
O, i moim zdaniem najważniejsza informacja tamtego wieczoru.
To są, kurwa...
Właśnie Polska strzeliła gola.
Nie ma się co oszukiwać, że wreszcie dowiedzieliśmy się czegoś konkretnego na tej konferencji. W późniejszym etapie dalej byliśmy świadkami elokwentnej dyskusji Nitro z donkasjo.
Że rozprowadza lewy towar.
Aż Fagata nie wytrzymała, no i w sumie miała trochę racji.
Ej, misie, czy możecie to sobie wyjaśnić, nie wiem, na jakimś oddzielnym kanale, bo tutaj ludzie już wyszli.
Kurwa, obydwaj takie same kompleksy.
Ale moim mistrzem został Stifler, który powiedział to z taką troską i tak słodko.
Ej, zostań, fagata.
Ale wracając do Fagaty, ja jestem w tym momencie całym sercem z nią, bo ile można słuchać już tego pierdolenia? Nawet ludzie zaczęli opuszczać salę, a to chyba najlepszy wyznacznik atrakcyjności widowiska. Właśnie, gdyby ktoś dalej nie znał zasad, to...
W ogóle wszyscy myślą, że mój pies nie żyje.
Ja tylko chciałbym napomknąć, że nigdy golfem nie jeździłem.
Mam nadzieję, że dowiedzieliście się, na czym polegać będzie ta gra i tak jak ja z niecierpliwością czekacie na jej rozpoczęcie. W dzisiejszym materiale to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym projekcie i czy waszym zdaniem odniesie on sukces, czy będzie spektakularną porażką. Do zobaczenia w następnym materiale.